Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tym razem zajmiemy się kwestią wydajności telefonu Motorola RAZR. W związku z tym ja przygotowałem tutaj dla Was kilka gier i aplikacji, które pomogą nam w ocenie wydajności tego telefonu. Mam tutaj dla Was 4 programy benchmarkowe oraz 8 gier. Pierwszym z tych programów jest program NenaMark2, kolejny to Linpack for Android, kolejny to Quadrant Standard oraz program Neocore. Z gier to gry są różne, są gry trójwymiarowe, dwuwymiarowe. Są tu takie gry jak Age of Zombies, Death Worm, Reckless Racing, Worms, GTA 3, Reckless Getaway, Need for Speed Hot Pursuit oraz Shine Runner. Zajmiemy się może na początek programami benchmarkowymi. Najpierw będzie to program NenaMark2. Jak widzimy, mamy tu już wynik z poprzedniego testu. Wynik jest następujący, było to 28 klatek na sekundę. Powtórzmy zatem jeszcze raz cały test. 27,8, czyli wynik jest ciutkę mniejszy. Podamy sobie tutaj nazwę. OK, nazwę, wersja jest stokowa. To, co dostajemy od producenta. OK. I opublikujemy wynik. <clears throat> Jak widzimy, wynik, który teraz otrzymaliśmy, uplasował się, jest to troszeczkę mniej niż w wynikach LG Optimusa 2X. Jest lepiej niż jednordzeniowe już Samsung Galaxy S, Galaxy Tab, Xperia Play Droid X oraz HTC Desire HD i Desire. Jest też gorzej od Samsunga Galaxy S2 oraz od Samsunga Galaxy S2 wersji T-Mobile, która otrzymała dużo, dużo, jak widzimy, dużo lepsze wyniki. Pamiętajmy, że to są tylko programy benchmarkowe i akurat na Androidzie możemy bardziej traktować te wyniki jako ciekawostkę, bo nie zawsze jest tak, że dobre wyniki przekładają się na dobrą pracę i odwrotnie. Poza tym producenci sami przygotowują oprogramowania do swoich urządzeń i różnie im to wychodzi, z różnym rezultatem. Kolejny program to jest program Linpack. Poprzednio mieliśmy W multiwątku 73,686. To był wynik poprzedni. Także po kolei zróbmy. Pierwszy wynik to 51,526 oraz wynik multiwątkowy to 77,619. To możecie sobie porównać również w internecie z innymi wynikami. Tutaj mamy ostatnie posty, czyli osób, które... Zobaczmy, jak wypadło wyniki, jakie są poszczególnych tutaj telefonów. Na Androidzie 4.0 Galaxy Nexus miał wynik aż 41 916,7, czyli dużo, dużo więcej. No tak jak mówię, to są tylko ciekawostki. Niektóre oprogramowania do telefonów, oczywiście nieoryginalne, są robione właśnie pod te programy, żeby osiągnąć jak najwyższy wynik. Ale nie wyobrażam sobie, aby pominąć te programy przy ocenie wydajności. Kolejny program, który pozwoli nam, mam nadzieję, ocenić wydajność tego telefonu, to jest program Quadrant Standard. Jest to wszystkim znany program. Myślę. Poprzedni wynik to jest, tak jak widzicie, 2000. Nie wiem, czy to zobaczycie, bo tu niestety, mimo że jasność ekranu jest ustawiona na 0, to wciąż jest za jasno troszeczkę. To ja wam powiem, to jest 2374. Taki wynik osiągnął w poprzednim teście. Zobaczmy, jaki teraz wynik osiągnie w teście kolejnym. Pełny test. To chwilę potrwa, ponieważ <clears throat> program ten sprawdza wiele rzeczy. Dodam tylko, że z tego, co się orientuję, on nie obsługuje w pełni dwurdzeniowych procesorów. No ale pominąć tego programu nie mogliśmy. W dole widzicie ilość klatek na sekundę.
2562 to jest wynik uzyskany w tym teście. Nie wiem, czy to widać będzie. 2562 punkty w Quadrant Standard w teście drugim. Ok. Przejdźmy zatem do ostatniego programu, do programu Neocore. To jest również popularny program do tego typu. O! 59,3 tyle uzyskał w programie Neocore, który, jak widzimy, został stworzony przez firmę Qualcomm. My tutaj nie mamy Snapdragona na pokładzie, ale wynik uważam za bardzo dobry. Oraz co nam zostało? Zostały nam gry, czyli tyle dowiedzieliśmy się z programów benchmarkowych. Ja myślę, że te wyniki są dobre. To jest oczywiście, tak jak mówię, bardziej orientacyjna informacja i teraz zobaczymy, jak to sprawdza się w praktyce. Pierwsza gra, którą odpalimy na naszej Motorola RAZR, to jest gra Age of Zombies i to jest gra w dwuwymiarze. Nie jest to gra trójwymiarowa, ale gra jest bardzo przyjemna, ją bardzo lubię. <clears throat> Przeszedłem ją, ale na innym telefonie. W grze tej po prostu chodzimy, zabijamy zombie. Wykorzystywany jest tutaj także multidotyk, ponieważ sterujemy jak gdyby dwoma osobnymi przyciskami do ruszania bronią oraz do chodzenia postacią po mapie. Przejdźmy jak najszybciej przez... Troszkę głośniej.
Tak, jak widzimy, pokazują nam się tutaj dwa przyciski. Jeden do chodzenia postacią, drugi do strzelania w różne kierunki. Tutaj zobaczmy, idziemy sobie, idziemy i możemy iść i sobie strzelać z naszej broni. <clears throat> Grę oczywiście można sobie zakupić w markecie. Ja ją bardzo polecam. Jest to jedna z... Ja ogólnie mało gram w gry, a akurat tą grę aż przeszedłem. Tak mi się ona spodobała. Kolejna rzecz to jakieś dodatki. Pierwszy z tych dodatków to jest granat. To jest prowadzenie oczywiście, ale już za moment gra zacznie się na dobre. I sobie zobaczycie. Jak widzicie, no wszystko chodzi płynnie. To nie jest gra jakaś mega wymagająca. Aczkolwiek gier 2D też nie można, myślę, pominąć. Tym bardziej gier takich jak ta, która jest grą bardzo grywalną. Jak widzimy, tutaj wykorzystywany jest multidotyk i on się sprawuje dobrze, tu niczego nie można mu zarzucić. No tyle, jeżeli chodzi o grę Age of Zombies. Ja polecam wam tą grę. Motorola tutaj nie ma oczywiście z nią najmniejszych problemów. Zresztą ten telefon to jest najwyższa półka. I tutaj nawet nie mogło być mowy o tym, żeby tu miały być problemy jakieśkolwiek z taką grą. Ok. Kolejna rzecz to gra Death Worms. To jest również bardzo ciekawa gra, również 2D. Na razie 2D potestujemy. W grze tej sterujemy robaczkiem. Nieładnym nawet. Proszę zobaczyć. Jeździmy sobie taką oto dżdżownicą i pożeramy wszystko, na co trafimy. I zbieramy właśnie za to punkty. No jak widzimy, no tu również nie ma żadnych problemów z wydajnością. To jest gra, która nie wymaga jakichś nie wiadomo jakich podzespołów po to, aby chodziła w miarę płynnie. Tę grę również polecam, również jest bardzo fajna. Taka minigierka w zasadzie, którą przyda nam się w kolejce u lekarza albo w autobusie, kiedy jedziemy sobie gdzieś. Ok, kolejna gra 2D, z którą tu nie było żadnego problemu, no bo takiego problemu być nie mogło. Kolejną grą, którą włączymy, niech będzie kolejna gra.
Dwuwymiarowa. Będzie to gra Worms. Wszystkim znane robaczki z telefonu, z komputerów. No nie wierzę, że ktoś z Was nie grał w tą grę. Którejś z wersji. To jest wersja na Androida. Zagrajmy szybką grę na poziomie, niech będzie normalnym. Ja Wam tylko pokażę, jak to wygląda. Mapa nam się tworzy. Gra się, powiem Wam, bardzo fajnie w tą grę. Kiedy będzie nasza kolej? Ok, jest i nasza kolej. Możemy oczywiście tutaj powiększyć sobie, pomniejszyć obraz, jak nam się podoba. Sam siebie strzeliłem. No tutaj no widzimy, no tu nie ma żadnych, wszystko płynnie działa, jest multitouch, ładnie reaguje na nasze komendy <clears throat> w tej grze. Kolejna gra, którą chciałem Wam pokazać, to jest gra Reckless Racing, chociaż wyszła już wersja druga tej gry. Ja nie wykupiłem jej jeszcze, ja kupiłem grę na razie. Na razie część pierwszą. To jest gra w HD, bo mamy dwie wersje tej gry. Jest wersja zwykła i wersja w HD. I powiem Wam, że ona na moim poprzednim telefonie, jeszcze dwa telefony do tyłu, na telefonie Desire Z, ta gra po prostu przycinała. Tutaj jak widzimy, wersja HD jedzie nam się tutaj bardzo dobrze. No, gra chodzi płynnie, tu nie ma niczego, tu nic nie można zarzucić. Ona nie przycina w żadnym z momentów, bo ja już troszkę też w nią pograłem i jest po prostu dobrze. Motorola sobie radzi świetnie z tą grą. W końcu mamy tu na pokładzie dwurdzeniowy procesor 1,2 GHz. Tyle jeżeli chodzi o grę Reckless Racing. Kolejna gra to gra Reckless Getaway. Kolejna fajna gierka, która naprawdę zajęła mi kilka godzin, mimo że ja, <coughs> przepraszam, nie jestem zapalonym graczem jakimś. Troszkę głośniej.
No tu oczywiście no nic nie przycina. To jest również gra, którą uruchomiłem tylko po to, żebyście zobaczyli, że tytuły te chodzą. Tak jak mówiłem w unboxingu, tutaj mamy rozdzielczość QHD, która w zasadzie jest rozdzielczością trochę niestandardową i zdarzają się programy, które są ucięte na tej rozdzielczości i niektóre gry po prostu mogą nam nie pójść. Ja na razie na takie gry nie trafiłem. Te, które ja chciałem zainstalować i które zainstalowałem, one chodzą bez problemów. Nie ma tutaj żadnych problemów z tymi grami. Tyle, jeżeli chodzi o grę Reckless Getaway. No i teraz, moi drodzy, przejdźmy może do bardziej wymagających gier. Pierwszą, którą... A, mamy tu jeszcze grę trójwymiarową, która nie jest jeszcze tak wydajna jak następne dwa tytuły, które dla Was przygotowałem. To jest gra Shine Runner. Gra trójwymiarowa ze świetną grafiką, bardzo prostym sterowaniem. Gra jest ogólnie bardzo przyjemna. Niestety brakuje tutaj jakiejś logiki w tej grze, bo no nie ma tutaj jakiejś kariery chociażby. Po prostu robimy sobie planszę po kolei i zawsze wygrywamy, bo jeździmy dużo szybciej niż inne łódki, które tu mijamy. Zbieramy jakieś tam bonusiki. Jak widzimy, no graficznie jest fajnie i Motorola oczywiście nie ma tutaj żadnych problemów. Co Wam powiem? Powiem Wam natomiast, że czuję z tyłu, czuję to też na ekranie, że telefon się troszeczkę zagrzał. Czyli te nasze krótkie testy wydajnościowe wpływają na temperaturę telefonu. Gdzie dokładnie telefon jest ciepły? Telefon jest ciepły tu. Tu jest telefon ciepły. Tu nam się nagrzało. Ekran jest oczywiście też, jak wspomniałem, cieplutki. Ok, no i teraz przejdźmy do gier bardziej wymagających. Ja sobie tutaj postawię pudełko. Gdyż no to już moja kolejna próba nagrania tego filmu i za każdym razem moja prowizoryczna podstawka pod telefon się poddaje. Kolejna gra to jest gra Need for Speed Hot Pursuit. Sprawdźmy, jak ta gra. To jest gra graficznie fajnie przygotowana. Gra, która bardzo mi się podoba. To jest też jedna z niewielu gier, która zajęła kilka godzin w moim życiu. Przykuła moją uwagę na tyle, że chętnie w nią grałem. Zagramy oczywiście karierę. Zagramy tą karierę jako racer. Zagrajmy pierwszą planszę. Ja na tym telefonie jeszcze w to nie grałem. I za chwilę zobaczymy, jak sobie z tym radzi telefonik nasz. <clears throat> A radzić sobie powinien całkiem nieźle.
No tak właśnie. Mam tutaj ustawione sterowanie nie dotykiem, ponieważ ja testowałem tą grę na telewizorze. Ok, teraz powinno być tak, jak być powinno wcześniej. Gramy dalej. No, znowu mi uciekł ekran, muszę patrzeć na... Tu skręcamy, skręcamy. Gra radzi sobie, telefon radzi sobie z tą grą świetnie. No tu nic nie przycina, natomiast mam takie wrażenie, że słyszycie czy nie słyszycie? Słyszycie. Dźwięk jest, po prostu dźwięk tu przycina w tej grze i gra mimo że świetna, to z dźwiękiem są tutaj problemy. Ja nie wiem, czy to wynika z... Czy nie jest... No, na moim drugim telefonie tego problemu nie ma. Gra sama w sobie chodzi płynnie, natomiast tutaj z dźwiękiem są małe problemy. Są takie delikatne przycięcia dźwięku. To jest pierwszy minusik, który spostrzegłem w zasadzie teraz, bo ja tej gry wcześniej nie odpalałem na telefonie, tylko na laptopie. Tyle jeżeli chodzi o grę. No graficznie wygląda wszystko świetnie, oczywiście tu nic nie przycina, tylko dźwięk ma jakieś tam małe bolączki, czkawki. No i gra, na którą wszyscy czekacie. Mamy tutaj 135 jeszcze wolnej pamięci RAM. No i z tą podstawką, co ja się mam tutaj. Może ja to spróbuję poprawić, ja was przepraszam na moment, ale dysponuję takim, a nie innym sprzętem. O, teraz powinno być ok. I teraz gra, chyba najbardziej wymagająca gra na Androida, czyli gra GTA 3. To jest tytuł, który okazał się stosunkowo niedawno i on nie chodzi na wszystkich telefonach płynnie. Na dwurdzeniowych telefonach akurat <coughs> wszystko chodzi tak, jak chodzić powinno, ale przekonamy się za chwilę, jak GTA działa na Motorola RAZR.
Jest to dokładnie ta sama gra, którą znacie, kto grał zresztą, którą znacie z komputera. Come on, come on. Ok, startujemy grę. Włączmy nową grę. Widzimy, gra ładuje się błyskawicznie. Nie musimy długo czekać.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
This is Head Radio, a love media station. Just one of 900 radio stations, 300 TV stations, 4 networks, 3 satellites, 10 senators. Thank you. Head Radio.
You're listening to Head Radio, the rock of Liberty City for 60 years. I'm DJ Michael Hunt taking you through another set of non-stop rock and pop. It's Head Radio.
Tak jak widzimy, no gra chodzi płynnie, świetnie. Tu chodzi ona na pewno dużo lepiej niż na wspomnianym wcześniej telefonie Desire Z. Tam mieliśmy oczywiście procesor jednordzeniowy, tu mamy dwurdzeniowego potwora. Nie ma tutaj mowy absolutnie o jakimś przycięciu. Gra chodzi płynnie, dźwięk tutaj nie gubi się nam tak jak w Need for Speedzie. No gra się fajnie, jeżeli ktoś lubi gry, bo ja jak wspomniałem, dla mnie to jest raczej rzadkość, żebym ja grał w gry, szczególnie na telefonie. No to jeżeli ktoś lubi gry, no to GTA to myślę, że to jest mus do kupienia. Przejście tej sławnej gry na telefonie, no to jest dla fana gra, dla zapalonego gracza nie lada <clears throat> atrakcja. Tyle jeżeli chodzi o grę GTA 3. Ja już zabrałem, widzę wam dużo czasu. Ja myślę, że jeżeli macie jakieś konkretne wymagania co do gier, najlepiej darmowych, no bo wiadomo, na gry trzeba wydać troszeczkę pieniędzy, akurat GTA 3 to jest droga gra. Jeżeli macie jakieś propozycje darmowych gier, to ja mogę je dla Was oczywiście przetestować. No z tej gry musimy niestety wyjść tak, bo... No i teraz jeżeli chodzi o wydajność, to jeszcze nie jest koniec, ponieważ widzimy, mamy w wolnej pamięci 229 MB. Ja teraz powłączam wszystko, co mogę, żeby ta ilość pamięci się zmniejszyła. Powłączam wszystko, co tutaj mam powyciągane. Niech tam się market włączy, Gmail. Kolejna rzecz, przeglądarka internetowa.
Kolejna sprawa to program do obsługi dźwięku, aplikacja od baterii. Te programy są włączone, aparat, z drawera zaraz coś wybierzemy, SMS i MMS-y, aplikacja telefonu, coś tu jeszcze mamy, centrum wiadomości, może odtwarzacz niech nam tutaj zadziała. Ok. Coś wyciągniemy jeszcze stąd. Może nawigację. Navigon. Teraz ilość pamięci spadła nam, nie spadła nam. Navigon nam się teraz włącza. Nawet nam się zwiększyła, jak widzimy. System nie chce, dziękuję Ci bardzo. Widzimy, system sam nam powyłączał pewne wątki. No, z ciekawości sprawdźmy jakie. Ja chciałem właśnie sprawdzić, jak zachowuje się obciążony telefon, ale no nakładka działa świetnie cały czas, nic nam tu nie przycina. Czyli poza faktem, że coś tam się działo z dźwiękiem w Need for Speedzie, tak tutaj wszystko jest ok. Mimo że telefon się troszeczkę nagrzał, bo cały czas jest włączona transmisja danych, cały czas tutaj chwilkę pograliśmy, on się zrobił ciepły. O, przez przypadek chyba włączyłem. No wszystko działa płynnie. No cóż mogę powiedzieć? Ja myślę, że w praktyce ten telefon sprawował będzie się rewelacyjnie, bo on nie przycina. Ja mam doświadczenia głównie z telefonami HTC i tam niestety już tak kolorowo nie jest, głównie przez nakładkę, o której wspominałem, która jest zasobożerna. Tutaj <clears throat> system radzi sobie świetnie z wszystkim. Ja tu nie miałem nawet ani razu przez te, no tu już drugi dzień telefonu, ja tu nie miałem ani razu nawet małego spowolnienia w menu czy gdziekolwiek, czego ja bym na tym telefonie nie robił. Ogólnie no ja nie mogę się do niczego przyczepić. No tam możemy mieć jakieś tam problemy z rozdzielczością, tak jak wspominałem, to jest rozdzielczość troszeczkę niestandardowa. Tak jak mieliśmy w Need for Speedzie jakiś tam mały problem z dźwiękiem, który tam gdzieś coś tam nie współgrało. Natomiast ogólnie ja dałbym tutaj ocenę 6 na 6 za wydajność. Głównie za nakładkę, która swoje robi tutaj i ona jest cały czas płynna. System dobrze trzyma wymaganą ilość pamięci RAM, żeby to wszystko płynnie chodziło. No, ja jestem bardzo zadowolony z wydajności tego telefonu. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zapraszam do zadawania pytań, a tymczasem dziękuję bardzo.